Dobra, mam tutaj klapek zagłady. Obiła już mnie, ale może mi się uda jakoś ją zaatakować, bo się nagrywa na TikToka, zaraz wam pokażę, ale no może słychać w tle, ale zaraz ją podejdziemy. Dobra. Dobra, widzicie? Widzicie? Dobra. To teraz robimy atak.
Masz! O kurwa! On mi zepsuł etui!
Zostaw, zostaw, zostaw mnie! Zostaw mnie! O Jezus! To bolało! To tak nie miało wyjść.
Zepsułeś mi etui!
Zostaw, zostaw, zostaw! Kurde, prawie
Etui mi zepsuł!
Zostaw mnie! Lekko się za bardzo wczułem. I tu i nie ma. Nie ma.